Dzień dobry, Anna Strzelecka, CRIDOTEKA. Zapraszam na kolejny odcinek Podatkowej Międzymiastowej, naszego podcastu na Cridotece. Dzisiaj moim gościem jest dyrektorka do spraw zarządzania wiedzą i analiz biznesowych w CRIDO Monika Lewandowska.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Aniu.
Monika, <laughs> tak, pozdrawiamy Warszawę z Krakowa.
Warszawa pozdrawia Kraków.
No i to jest ten przejaw sympatyczności Warszawy. <laughs> Natomiast jeżeli Monika jest z nami, to znaczy, że będziemy mówić o dyrektywach, bo tak się złożyło, że właśnie o tym rozmawiamy po raz kolejny w naszym podcaście. I moje pierwsze pytanie jest takie: jakie podatkowe projekty dyrektyw czekają w unijnej zamrażarce? Co nas czeka, mówiąc krótko?
No mamy tego trochę, bo tak naprawdę już od jakiegoś czasu Komisja Europejska pozapowiadała szereg różnego rodzaju inicjatyw. One są oczywiście w różnym stopniu realizacji. Część z nich, o czym pewnie też dzisiaj troszeczkę porozmawiamy, ma już taką fazę, powiedziałabym, bardziej konkretną, czyli domaga się już wręcz implementacji do prawa krajowego, natomiast część jest jeszcze dyskutowana, ale to nie znaczy, że nie powinna być uwzględniana przez biznes, przez firmy w ramach planowania swoich, że tak powiem, takiej agendy podatkowej, tak? Tych dyrektyw, tych inicjatyw jest kilka. Wybrałam takie dwie, które wydaje mi się, że na pewno mają dosyć duże znaczenie i przełożenie na biznes. Pierwsza to jest tak zwana dyrektywa ATAD 3, zwana też Unshell Directive, która ma dotykać tematu szalenie u nas <laughs> ważnego i popularnego, czyli podatku u źródła. Mówiąc w pewnym uproszczeniu, Komisja Europejska dostrzegła problem, który jest skądinąd znany, polegający na tym, że w pewnym sensie nadużywane są różnego rodzaju przepisy podatkowe krajowe dotyczące podatku u źródła, żeby zapobiegać tym nadużyciom i żeby w pewnym sensie domknąć taki pakiet podatkowy, który był wdrożony w ramach dyrektyw ATAD, zaproponowała takie rozwiązanie jak ta dyrektywa Unshell. No i jej takim nadrzędnym celem jest właśnie wyznaczenie, powiedzmy, wskaźników takiego minimalnego substratu majątkowo-osobowego dla podmiotów, które mają rezydencję w jednym z państw członkowskich, no i określenie konsekwencji podatkowych, co się wydarzy, jeżeli dana spółka takiego substratu mieć nie będzie. Tamta dyrektywa przewiduje taki trzystopniowy test, który spółki będą z poszczególnych jurysdykcji musiały sobie przeprowadzić. No i jeżeli, że tak powiem, go spełnią, to będą musiały różnego rodzaju raportowanie takie cykliczne do swoich administracji podatkowych dopełniać i jeżeli w pewnym sensie nie spełnią określonych domniemań i nie dopełnią raportowań, to mogą w najgorszym przypadku uzyskać taki status spółki, to się właśnie będzie nazywało unshell, no czyli taka powiedzmy jakaś rodzaj wydmuszki spółki takiej pustej, do której wypłaty nie będą mogły korzystać z preferencji w podatku źródła, tak? Na podstawie dyrektyw unijnych czy na podstawie umów o unikaniu podwójnego opodatkowania. No i tak jak mówiłam, to jest temat, który jest dla nas na pewno szalenie ważny, jako że Polska ma dosyć rygorystyczny reżim, jeżeli chodzi o podatek u źródła, więc będziemy pewnie patrzeć, w jaki sposób te dwa reżimy się uspójniają, przy czym ja mam takie poczucie, że to będzie bardziej powiedzmy minimalne wymagania, które wprowadzi ta dyrektywa unshell. Nie zrezygnujemy raczej z tych naszych wymagań takich lokalnych dotyczących podatku u źródła, które notabene też myślę, że będą jeszcze jakimś przedmiotem prac legislacyjnych, są bardzo na pewno pilne i potrzebne u nas w kraju. Jeżeli chodzi o status, no to ta dyrektywa spotkała się oczywiście z ogromną <laughs> krytyką ze strony biznesu. Bardzo, bardzo negatywne opinie były na temat różnych rozwiązań w niej przewidzianych. Natomiast nie ma na razie planów, żeby z niej zrezygnować. Obecnie belgijska prezydencja również planuje i popiera implementację tej dyrektywy. Także intencja jest taka, aby w 2024 porozumienie w sprawie jakby ostatecznego kształtu tej dyrektywy osiągnąć. I to jest jakby pierwsza. Druga to jest dyrektywa BEFIT, która jest dyrektywą trochę taką powiedzmy odgrzewaną, bo to już w latach tam wczesnych 2013 była inicjatywa tak zwanej skonsolidowanej substancji, podstawy opodatkowania dla celów CIT. Natomiast ona w pewnym momencie została zarzucona i teraz w pewnym sensie jest odgrzana, można tak powiedzieć. I ona przewiduje wprowadzenie pewnego rodzaju harmonizacji w obszarze kalkulacji podatku dochodowego. No, tego do tej pory nie było. Jakby wszyscy się przyzwyczaili, że zharmonizowany jest VAT, CIT raczej takiej harmonizacji nie podlegał, więc to potencjalnie też będzie duża zmiana dla biznesu, zakładająca dla dużych grup jakby właśnie konsolidację podstaw opodatkowania podmiotów wchodzących w skład tej grupy. Teoretycznie gdzieś tam komisja wskazuje, że celem oczywiście ma być uproszczenie kalkulacji CIT, zmniejszenie kosztów compliance podatkowego. Wszyscy gdzieś tam się drapią w głowę, jak rzeczywiście to zostanie osiągnięte, bo na razie raczej mnożą się głosy, że to będzie kolejna komplikacja, kolejne raportowanie, kolejne trudności. No ale czas pokaże, ten horyzont implementacji jest daleki, bo my w tym przypadku mówimy o wejściu w życie od 2028 roku, więc tak naprawdę czas jeszcze jest i nad tekstem dyrektywy cały czas komisja pracuje.
No i oprócz tego mamy też inne tematy, nad którymi Komisja Europejska pracuje. Jest ich, tak jak mówiłam, całkiem sporo. Jest kolejne inicjatywy w obszarze podatku źródła, tak zwana dyrektywa FASTER. Ma być też ogromny pakiet, tak zwany VAT in Digital Age wdrożony, który zakłada szereg różnych dyrektyw, w tym to, co teraz jest dosyć żywo dyskutowane, czyli KSeF, tak zwany unijny. No i ma być też dyrektywa SAFE, która pewnie ku zgrozie wszystkich ma domykać raportowanie schematów podatkowych o różne schematy do tej pory nieraportowalne. I nad tą dyrektywą jeszcze projektu, jeżeli się dobrze orientuję, nie mamy, natomiast ona już została zapowiedziana i ma uzupełniać tą dyrektywę, powiedzmy, MDR-ową, którą znamy.
Ale nie jest tak, że Unia zapatrzyła się i zakochała w polskim systemie raportowania schematów i że będzie próbowała to przenieść do dyrektywy.
Nie, nie, myślę, że nie. No nie ma oczywiście jeszcze kształtu, ale myślę, że oni szukają raczej takich, powiedziałabym, wspólnych dla wszystkich krajów obszarów, więc zakładam, że jednak gdzieś to będzie wyrównane i ujednolicone, ale no, zobaczymy. Zobaczymy oczywiście, jak będzie projekt dyrektywy.
A jeśli chodzi o to, co dzieje się na naszym poziomie krajowym, jakich podatkowych regulacji wdrażających dyrektywy unijne możemy się spodziewać w najbliższym czasie?
No, tak jak mówiłam, ten status implementacji jest różny. My jesteśmy już opóźnieni dosyć z dwoma dyrektywami. Jesteśmy o rok opóźnieni z dyrektywą DAC-7. Miałyśmy o tym rozmowę w naszej międzymiastowej jakiś czas temu. To jest dyrektywa, która jest jakby starszą siostrą dyrektywy DAC-6, czyli właśnie MDR-owej, czy już trochę można się spodziewać, czego dotyczy, czyli dotyczy raportowania. Tak? To nie jest dyrektywa, która wprowadza nowe obowiązki, ale dotyczy wymiany informacji pomiędzy krajami w określonym obszarze. I ten obszar to jest dokonywanie transakcji kwalifikowanych za pomocą platform, operatorów platform cyfrowych. Tak? Czyli to są znowu raportowania, które mają organom podatkowym pozwolić zidentyfikować wolumen sprzedaży dokonywanych za ich pośrednictwem, tak aby lepiej identyfikować, czy podmioty, w szczególności osoby fizyczne dokonujące za pośrednictwem takich platform transakcji, no przypadkiem nie są, nie, jakby nie rozmijają się, że tak powiem, z obowiązkami podatkowymi. No i to jest projekt, który już mieliśmy jego prekonsultację w 2023 roku, został zarzut przerwany w pewnym sensie po tych prekonsultacjach. W styczniu 2024 odżył.
I teraz w lutym 2024 pojawił się nowy projekt tej ustawy z wizją implementacji dosyć szybko, jeszcze w połowie tego roku. I to jest projekt, który na pewno warto, żeby biznes, w szczególności operatorzy platform cyfrowych, ale też osoby dokonujące sprzedaży, dobrze przeanalizowały. Ten projekt przewiduje również niemałe kary za brak raportowania, brak dochowania należytej staranności. One pewnie w zależności od tego, o jakich obowiązkach mówimy, wahają się od miliona do 10 milionów złotych. I to, o czym warto też pamiętać, to to, że w określonych przypadkach może być konieczność zaraportowania wstecznego pewnych danych od 2023. To jest pierwsza rzecz, a druga, która wydaje mi się, że będzie naprawdę pewnego rodzaju, nazwijmy to bombą, to może być Pillar 2, to jest wdrożenie dyrektywy o globalnym podatku minimalnym. I ta dyrektywa, my już dzisiaj wiemy, że to będzie osobna ustawa, ona będzie mieć około 140 stron i to prawdopodobnie to będzie rodzaj takiego, jak to się ładnie mówi, game changera, jeżeli chodzi o rozliczenia podatkowe, w szczególności dużych firm. Ideą tej dyrektywy, która ma być wdrożona, jest to, aby firmy, które są w międzynarodowych grupach kapitałowych, może inaczej, w dużych grupach kapitałowych, które przychody przekraczają na poziomie skonsolidowanym 750 milionów euro, w każdym kraju, w każdej jurysdykcji, w której są obecne, płaciły podatek od takiej efektywnej stawki nie niższej niż 15%, tak? Czyli żeby efektywna stawka podatkowa w danej jurysdykcji nie była niższa niż 15%. Jeżeli ona będzie niższa, no to w takim przypadku trzeba będzie dopłacić różnicę. No i zakres, że tak powiem, danych, skomplikowanie tej ustawy, myślę, że większość już w tej chwili również doradców analizuje przepisy tej dyrektywy. Widzimy, jak one są skomplikowane, jak one łączą ze sobą terminologię świata podatkowego i świata finansowego. To będzie wymagało na pewno identyfikacji szeregu nowych danych w obszarze działalności firmy. Grupy międzynarodowe kapitałowe już pytają swoje lokalne spółki w Polsce, co należy dostarczyć, co spółka ma dostarczyć i czy ma te dane. Na pewno będzie bardzo wspierała technologia raportowanie i zbieranie tych danych. I tutaj w ramach sieci Taxand my pracujemy nad takim narzędziem, które ma to raportowanie i zbieranie i analizę tych danych ułatwiać. Także już dzisiaj widzimy, że te praktyczne skutki, czyli ta kalkulacja, zrozumienie tych przepisów, to będzie duże wyzwanie dla firm, które będą wchodziły w skład jakby tej, jakby w obszar rażenia, powiedzmy, tych przepisów. I to jest tak, że może efektywnie spółka nie będzie zobowiązana do zapłaty tego podatku, ale żeby do tego dojść, będzie musiała przeprowadzić szereg kalkulacji i to będzie już samo w sobie wyzwaniem. Tak? Więc to jest, powiedzmy, taki chyba największy i oczekiwany, nawet już chyba podobno w pierwszym kwartale takie są zapowiedzi, projekt, który ma się pojawić w tym roku.
No tak jak mówię, my jesteśmy już spóźnieni, bo powinna ta dyrektywa wejść w Polsce w życie w 2024 w styczniu.
Jasne. Bardzo dziękuję. Dziękuję Państwu, dziękuję Moniko i zapraszam na kolejne nasze rozmowy o dyrektywach z Moniką. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.